Tranzystory polowe MOSFET występują z kanałem typu N i z kanałem typu P. Zmiana napięcia na bramce spowoduje zmianę wartości prądu w obwodzie dren-źródło. Aby sterować przepływem prądu przez kanał tranzystora MOSFET, musimy przekroczyć pewne napięcie progowe. Dla tego tranzystora wynosi ono około trzy i sześć dziesiątych wolta i widać, że im większe napięcie, tym większy prąd aż do pełnego otwarcia kanału. Spadek napięcia i straty mocy zależą od rezystancji w pełni otwartego kanału. Spadek napięcia możemy obliczyć z prawa Ohma. Jest to oczywiście uproszczenie, gdyż rezystancja kanału zależy od prądu drenu czy też temperatury. Testując tranzystor MOSFET zauważymy jego charakterystyczne parametry, takie jak napięcie progowe bramki, pojemność bramki, rezystancja otwartego kanału, a także pasożytnicza dioda w strukturze MOSFETA. Przy stałym napięciu na bramce tranzystora MOSFET nawet dokładnym multimetrem nie wykryjemy prądu polaryzującego bramkę. Łatwo natomiast wykryjemy pojemność bramki względem źródła. Przebieg prostokątny na bramce i z łatwością zmierzymy prąd bramki. W wielu konstrukcjach musimy zapewnić wydajne sterowanie bramką, aby przeładować jej pojemność i ograniczyć straty podczas przełączania.